Do you remember kiss under the moonlight? When it was summer, he was love at first sight. Can you remember? 'Cause I feel the same now. Until the winter was bloom in this sky. Do you remember? Kiss under the moonlight, when it was summer.
Siemanko, tutaj Gechon. Witam was już w trzecim odcinku serii Wygrajmy w Minecraft, a ze mną jest dzisiaj po raz kolejny.
MineQłitin, witam wszystkich.
No tak, i dzisiaj zrobimy to w ten sposób, że na początku musimy sobie okraść całą farmę. Uj, chyba że...
Tak, będziemy kradziejami. <laughs> Jej.
To wiecie, co zrobię? Okradnę całą farmę i zrobię cięcie, aby wgrać mody.
O, może być w sumie.
Trafię?
Nie.
Fuck.
Ej, nie zniszczyłeś. Ale jeje.
Jak to nie? Patrz.
Ale nie, jak wskoczyłeś na to wcześniej, z wysokości, to by nie zniszczył. Zauważyłeś?
Mhm. Ja tu są znowu ziemniaki.
Kartofle.
Dobra, wracamy z powrotem. Miałem mały problem techniczny.
Typa lata te drzwi. Ty, dawaj, wbijamy.
Jak ja tam wejdę?
Podkoś drewno. Albo żwira. Nie. Dirta. O.
Dobra.
I zrobisz parkura.
No to...
A po co tak? A dobra, niech ci będzie. Ja bym zrobił od razu tam niżej, wiesz. Ty, noc się robi, moby się spełnią.
Właśnie też chcę się schować, co nie? I przewinąć.
O, zaraz się... Ty! Pa, jaki hardcore w lasku. Ale ciemno jak w dupie u murzyna.
On ma tu dyrta.
Ty, trawa.
Co ty masz?
Dwóch.
Co ty masz?
Zboże. Dzika.
Drożej.
Ej, poszukamy tego z książkami. Co on chciał w sumie? Za te książki? 12 książek.
Ja tu oświetlę. Ha, macie panowie.
O.
Dobra, noc się robi, no to... Zjem ziemniaków kilka.
Jep, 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 jep. Ale ziemniaki są... Trujący ziemniak.
Mhm.
Daj go tamtym. O, co oni mają zamiast nosa?
Kutasa.
Nie, to jest powtórna wersja Kulfona. Bo Kulfon miał, wiesz, takiego... Daj im. Niech se zje.
Nie mogę zjeść.
Masz ustalone. Hehehe.
Aha, to sypie.
Tak, ja od razu go oskarżam, ponieważ w poprzednim odcinku zabrał cały mikrofon, cały i nic mnie nie było słychać.
Ale nie drzyj się, bo mnie uszy bolą.
Nie.
Edek! Idę na Edzia.
Nie! Nie idź do Edzia, nie.
Tak. Idę. Chciał być.
Nie, nie zgadzam się.
Brighta se włączę.
O, jak widno. No nawet pochodni nie trzeba.
Dziękuję.
Ej, on się na ciebie lampi. Uff, już się chciał tepać. Do wody najlepiej wskoczyć. Do wody! Jest, leci.
No cześć.
Topi się. Jest. Skacz na niego. Zniknął. Uwaga. Du, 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 du. Co on robi? Do wody skocz.
Tepa się.
I pa.
Nie wejdzie.
Widzisz?
Chodź.
Teraz on tu nie przyjdzie do siebie. On ma inne zajęcia, on trzyma dirta.
Ja go rozwalę.
A jak to nie jest ten?
To jest ten. Nie tepa się, widzisz?
Czemu? Aha, bo rzuć pełno.
Nie. Na oczy kresu odkładam.
Aha, bo tak. O kras. Nie schodź tam. Tam jest zło.
Nie idę.
Tam jest zło.
Zombie słyszałem.
Las. Las. Zombie. Będzie mięsko.
Tą noc jednak popoluję, nie będę przewijał. Aby nie było podejrzeń, że przewijam noc.
<laughs> No później będą jaja. Bo przewijasz.
No ja pierdolę.
Po co? Kolejny Edziu. Typa, latający creeper. Zabić go.
Będę miał proch przynajmniej.
Budź w niego perło.
No chyba nie. On mnie zabije.
Ej, niech on spadnie, on się zabić.
Creepy. Baśka.
Taś, ta, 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 taś. Ej, widziałeś, drzwi są otwarte.
Te szkielety szybciej strzelają, ty.
No.
Baśka. Prosto jak skok przez żywopłot. Gdzie wy się dobijacie?
Typa. Aha, bo to jest twoje dzieło. Gdzie ten chłop jest?
Nie, dzięki.
Co ty?
Dobijają się. No gdzie wy kobieta w te drzwi? A wy tym.
Gdzie jest ten chłop biały? Ksiądz.
Ukradli mi Tadzia.
Jeżeli chodzi o Tadzia, to nasz ksiądz.
Tak.
Bez obrazu. No co go żeś drzwi otworzył? Kartą. Tu nie ma Tadzia.
A.
Książki, książki.
Najpierw ja muszę go znaleźć chyba, nie?
Ale książki podpierdziel, o to mi chodzi.
W sumie.
Jep, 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 jep. Ile już mam książek w sumie?
Trochę.
Chyba z 20 coś.
Mhm.
Uuu.
No.
Dobra, ja mamy 42, no ładnie, to znaleźć Tadzia.
No, wszystko jest.
Będzie dobrze. Ja gram na easy czy na peaceful?
Jest.
Znaczy na normal.
No easy.
No easy.
Peaceful byś chciał, już. Z potworami.
No hop, przydałoby się.
To zdrowie się cały czas regeneruje. Jedzonko nie schodzi, nie ma Tadzia. <laughs> Widziałeś? Uciekł.
Myślę, że...
Zasadzili nowe. Ty, widzisz to?
No też fajnie. Ale kączki mocne zrypali. Po 3 na 1 trzeba wydawać teraz.
Co? A po co żeś to w sumie przerobił?
Co?
Po co żeś to w sumie przerobił? No wiesz, na mączkę kostną.
A teraz mam laksy.
Lagi. Co ty chodzi?
Wlana.
Wideo setting.
Aha.
Aha, odświeżyć.
No.
Ja, ciep, ciep, ciep. Tam kliper wybuchł. Typa zasypało mieszkańca. Tu na lewo. Tu na prawo. Typa zasypało. Tam ktoś jest. Tadziu! Nie Tadziu. Co?
Wypierdalaj.
Ale no, nie posuwaj owcy.
Przypadkiem ją posunąłem.
Eks!
Mój.
Typa drzwi otwarte. Zaraz ząbek się wypie.
Co ja tam byłem?
Owca na dachu.
Tadziu.
Nie ma Tadzia.
Cześć. Do widzenia. Fuck!
Co ci? Enderman?
Nie, to ja. Chciałem...
Perłą wyrzucił.
Przypadkiem.
Ja myślałam, że to Enderman. To nie, Tadziu był cały biały.
Tadziu!
Tadziu był cały biały.
Ma 20 koła.
Lagi. Dobra, ja mam taki pomysł. Zwiedźmy tą wioskę do końca, obrabujmy ich i wracajmy do domu, co?
Ja mam lepszy pomysł. Zróbmy cięcie i wróćmy już z wgranymi modami.
Tak, witamy was po krótkiej przerwie. Tak, mody już są. Właściwie jeden, ale git, zaczynamy.
Wgrałem tylko minimapkę, bo Timber i Modloader mi się kłóciły, także nie mogłem nic na to poradzić.
No, sprzeczają się. Dobra, to co? Ja bym powiedział, że to obrabujemy i wróć. Pajączek.
Won.
No,
To ja to zrobię tak, że czekaj. Waypointa.
wiocha, napisz. Jo.
Wiem.
Wiocha.
Wiocha pierwsza.
Dobra, no i możemy wracać do domu, ja bym powiedział. Okej, gdzie to jest?
Nasz domek?
Jest.
Kanionu szukam, tam jest.
Kanion jest tam.
Tam gdzie ta lawa.
No, tam. A więc dobra, wracamy.
No i oczywiście. O, przez tą wodę, dobra, góry, łąki, lasy, pola, o ile to jeszcze.
Pójdę boso, pójdę boso, jej.
Za kiełbasą.
<laughs> O, pamiętasz, przybyli łani po skrzydełko?
Przybyli ułani po skrzydełko.
<laughs> No. No.
Pamiętam, pamiętam. Albo to, żeby swojska była swojską.
No. Jajco!
Mam swoje, dwa.
<laughs> Ile jąder ma Barack Obama? Ile jąder ma?
Obama. Dobrze, że mam zbrojkę.
Ma zbrojkę, tylko hełmu nie masz chyba. O, ziemniaki go! Biko, biko, biko! Nie, nie daj się zabić, nie daj się zabić. Zjedz zgniłe zombiackowe mięsko, a nie. Masz!
Nie.
Mięsny jest, mięsny jest. <laughs> No, tam gdzie jest kaniec.
O, tam jest nasza jaskinia.
Kartoflami się zajadł. Jakbyś tak trochę...
A teraz biegniemy.
Husiu, husiu. No, prawie wpadł do dziury.
Może mi poleci jakiś itemek z niego. Albo sztabka żelaza.
Ty!
What the fuck?
Jaki Spiderman! <laughs>
Zombierman. Creepy.
Creeper. Da, Creeper się... Ty! Pa jaki krzywy. Skrzywił się. O. O, już się naprostował. O, jest proch. Będą dobre proszki. Klipuś. Idziemy do dżungli?
Będzie... Wypierdzielaj. Halucynacja.
Do mnie czy do Creepera? Dirt! Bierz dirt.
W sumie... Cim, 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 cim. I wiecie co?
Dobra, idziemy.
Mam w planach nagrać prezentację takiego serwera, który dzisiaj odkryliśmy z kolegą, bo bardzo mi się spodobał. Nie wiem, czy wziąć halucyny? Nie.
Ty, zauważyłeś, się rozwaliło.
Ale woda się nie rozlewa, zauważ.
No. To jest to chyba, że to jest boczne.
Pięknie. Ja to zrobię tą dziurkę.
Dobra, idziemy. Wiocha 1.
Ja tam niedługo zrobię drabinki i tą wodę sobie ukradnę z powrotem.
Nie ukradniesz, tylko zabierz. No i drzwi wstaw, bo masz. A dirtem, dirtem, kurde. No i tu jest ładnie. Tu się drzwi wstawi. O, o. Nie z tej strony. A dobra, niech ci.
No.
Jak farma? Kartofle posadzić. Trzeba ją zwiększyć. Zadziałało. Nie zadziałało. Zrób chlebek, będziemy jeść chlebek.
Mam 57 w sumie pszenicy, także...
Posadź tutaj, z boku jeszcze.
A w sumie...
No, żebyś no.
Jak rośnie.
<laughs>
Dobrze. Co ja miałem teraz zrobić?
Jak to fajnie wygląda.
Nie wchodzi. A nie lepiej po prostu podzielić na pół, na pół, na pół?
Nie, ja wolę ten. Tak.
Ja wolę dzielić. Nie. Klikam raz, podzielę, dzielę.
Ale tyle zostawię sobie na zwierzątka. Wróć.
Wracaj mnie. Dobra, no to co?
Jeszcze mi się przepalało chyba żelazo.
No jest jeszcze wągiel.
O, pięknie.
Ja się dzisiaj żegnam. Za karę.
No, bo mnie poddenerwował chłopczyna. Już się będzie żegnał.
Ja?
Ty.
Nie.
Boś mi frytki kradł.
No, zrobił sobie z tych ziemniaków, co ukradł i myśli, że jest happy.
Mam zacierz na ryju przecież.
What? Nie no, daj sobie spokój. Ja bym powiedział tak.
Łotwa się mówi, a nie łot.
A, lawę miałeś porwać.
A po co?
Po jajco.
Do netheru jeszcze nie idę.
No to zapalniczkę będziesz miała, nie? Tam się z boku rozlewa, co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz?
Kupę.
Nie. A nie masz kamiennego?
Wyjście awaryjne.
Nie masz kamiennego?
Po co mi? Właśnie, kopalnię zaraz będę robić.
A miałeś właśnie tam kopać się gdzieś wcześniej.
Fuck. Muszę użyć dyrta.
Ma dirt to potem.
Na P.
Wągiel. O. Lagi są. O, już nie ma.
Troszkę.
Daj sobie to. Ty, polecimy kogoś? W tym odcinku?
Nie.
Czemu?
Nie polecam. Aha, jeszcze w tym odcinku... Oj.
Spadł.
Będzie bonus na koniec. Zdjęcie z pewnym osobnikiem płci ciasteczkowej.
Bez komentarza.
Ale elegancki, ma garnitur, nie? Także chyba się domyślacie, o kogo mi chodzi. Co mnie szturcha? Mam nożyczki, to nie będę. Ale co ja miałem zrobić teraz?
Piasek.
Nie, kopalnię. Troll.
O nie, pała paskuda <laughs> Cicho, zaraz przerywamy.
O nie, paskuda idzie. A coś co zaraz będzie cięcie, bo paskuda idzie.
Dobra, słuchajcie, róbcie...
Bo normalnie zombie, bo wchodzi w drzwi.
Dobra, rób cięcie, bo tu zaraz ten.
Nie.
Czekaj, chyba się uspokoiła sytuacja. Jednak nie.
Dalej.
O, już idzie, już idzie.
My tu siedzimy cicho, bo paskuda idzie.
<laughs> Cicho, żeby nas nie słyszała.
Mam Brighta?
Ale ona nas widzi.
Mam Bright. No, to już musimy się, bo już nagrywam 15 minut, to musimy się pożegnać. Ja was żegnam z mięsem w ręce.
Tak, ja się dołączam do tych jakby miłych pozdrowień, takich wszystkich tych itp. Itd.
No i już go tu nie będzie. No to na.